Generalnie nie dość, że nie ma skutków ubocznych, to jeszcze poprawiają się tak ważne parametry metaboliczne. Po prostu ja nie, ja nie wiem.
Masakra.
Dlatego no przykro mi, no z, przepraszamy Ciebie, dietetyku jeden z drugim, który uważasz i zalecasz nadal jako podstawę, jako podstawę, a nie dajesz innych opcji Twojemu pacjentowi, myśląc, że badania naukowe wspierają w odchudzaniu diety niskotłuszczowe. No to
Zastanówmy się, jakie mechanizmy stoją za tym, że dieta keto, styl życia keto rozwala inne style życia pod wpływem, pod kątem zdrowego spadku masy ciała. Jeżeli chcesz się zdrowo odchudzić, to no, jesteś w dobrym miejscu, z dobrymi ludźmi, z grupą niezależnie myślących, pięknie żyjących osób pod egidą braci Rodzeń, a bracia Rodzeń to my.
tak zgadłeś, tak zgadłaś, będziemy mówić o diecie keto, o stylu życia niskowęglowodanowym, ale dzisiaj przyjrzymy się temu ogromnemu potencjałowi odchudzania, yy, odchudzania i jeszcze raz odchudzania.
Dodałbym zdrowienia metabolicznego. Oczywiście, słuchajcie, nie bierzemy tej wiedzy z kosmosu. To nie jest tak, że coś nas nawiedziło i po prostu mówimy nie myśląc.
Chociaż mam wrażenie, że trochę nawiedzeni to my jesteśmy, ale <laughs> tak może pozytywnie.
<laughs> To jest... <laughs> Opieramy się na nauce, chociażby tej nauce, którą właśnie usłyszycie dzisiaj.
Wraz ze wzrostem częstości występowania otyłości, dwudziesty pierwszy wiek był świadkiem pojawienia się różnych programów dietetycznych.
A to, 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 to akurat nie nauka.
Z dietą keto na czele, promujących utratę wagi i poprawiających sprawność fizyczną. Wiele badań wykazało, że dieta ketogeniczna jest potencjalnie obiecującą dietą do zmniejszania otyłości przy jednoczesnym zachowaniu zdolności do aktywności fizycznej. Cokolwiek tam mieli naukowcy na myśli, ale generalnie to ostatnie zdanie kupy się nie trzyma.
Czyli tak. <laughs> Są diety, które powodują, że nie masz zdolności? No są takie.
A, czyli w sumie y, trzyma się to kupy.
Mhm.
Badanie przeprowadzone w dwa tysiące szesnastym roku wykazało, że u klinicznie zdrowych, chorobliwie otyłych osób dorosłych ze wskaźnikiem masy ciała B M I powyżej czterdzieści pięć krótkotrwała dieta ketogeniczna skutecznie zmniejsza masę ciała, obwód talii, ciśnienie krwi i insulinooporność. Matko Boska, nie dość, że chudli, to jeszcze tracili w talii, ciśnienie krwi i insulinooporność się powoli wycofywała, więc nie daj Bóg jeszcze te tabletki zaczęli wycofywać.
Zły styl życia.
Co ty na to?
To jest zły styl życia. To jest niebezpieczny styl życia, bo mm, jest niebezpieczny. Mhm.
Mhm. Mów, mów, to jest twoja część.
A, moja część. No, no, no żyjemy ewidentnie w Matrixie. Tutaj słowo Matrix bardzo pasuje, no bo zobaczcie. Bardzo często jest tak, że z jednej strony osoby, które zajadają się tymi frytkami z McDonalda i Big Maciem podwójnym, kiedyś też tam byłem, um, popatrząc na, na bok mówią, ale mięso zabija. Mięso zabija, mięso jest niezdrowe. No i te same osoby prawdopodobnie mówią, że obniżenie ciśnienia, wycofanie insulinooporności, odstawianie leków na cukrzycę tylko i wyłącznie dzięki diecie keto jest niezdrowe, no bo w mediach mówią, że keto zabija.
W długoterminowym badaniu dieta ketogeniczna znacząco obniżyła u tych pacjentów B M I, poziom cholesterolu we krwi i glukozy w osoczu oraz zwiększyła utratę masy ciała, zmniejszając tym samym czynniki ryzyka różnych przewlekłych chorób związanych z otyłością u otyłych pacjentów z hipercholesterolemią i B M I powyżej trzydziestu pięciu bez żadnych skutków ubocznych. <laughs> Nie, bo to jest niemożliwe.
Jak to bez skutków ubocznych?
Jak bez żadnych skutków ubocznych? Dobra, kończymy ten film, to jest zbyt kontrowersyjny film.
Hmm.
Jak może jedzenie prawdziwego jedzenia nie mieć skutków ubocznych? To tabletki nie mają skutków ubocznych. Chyba coś... Łukasz, zamykamy kanał.
Jak to? Jak to? Przecież to się nie sprzeda. Przecież jak napiszemy w, w Onecie czy na pudelku, że nie ma skutków ubocznych, że ludzie nie, nie umierają, krew się nie leje, czołgi nie jadą, no to przecież nikt tego nie będzie czytał.
Diety keto?
Muszą być skutki uboczne, musi być śmierć i tak dalej.
To może w dalszej części. W kontrolowanym badaniu, w którym wzięło udział dwudziestu uczestników, którzy otrzymali dietę ketogeniczną, istotną poprawę parametrów biochemicznych zaobserwowano po ośmiu tygodniach przynależenia do grupy ketogenicznej, która obejmowała zmniejszenie B M I, no te, to L D L zaczęło się powiększać, trójglicerydy się zmniejszały, insulinonemia i aminotransferazy wątrobowe poprawiały się, czyli generalnie nie dość, że nie ma skutków ubocznych, to jeszcze poprawiają się tak ważne parametry metaboliczne. Po prostu ja nie, ja nie wiem.
Masakra. To, ale to, to znaczy między innymi chociażby to, że stłuszczenie wątroby się wycofuje. No zerknijcie sobie, kto ma przed sobą wyniki badań, to niech zerknie. Jeżeli ma podwyższony alat, aspat, G G T P, dodatkowo wysokie trójglicerydy, to masz stłuszczenie wątroby i to może być wycofane, tak, wycofane bez skutków ubocznych, nie daj Boże, pod wpływem stosowania stylu bardzo niskowęglowodanowego, czyli keto.
A teraz jeszcze was dobiję. Ponadto dieta ketogeniczna ma bardziej korzystny wpływ na otyłość niż inne diety. W metaanalizie jedenastu badań stwierdzono znaczną redukcję masy ciała w grupie pacjentów z niskowęglowodanowym stylem życia w porównaniu z grupą, która miała dietę niskotłuszczową.
Ale to było jedenaście do zera.
Przepraszam, generalnie no, Takim głównym nurtem jest zachęcanie Was do ograniczania tłuszczu. Diety niskotłuszczowe to jest taka, kurczę, klasyka, klasyk i, i podstawa.
I liczenia kalorii, to nie zapominaj.
No i badania naukowe jednak nie wspierają tego, dlatego no przykro mi, no z, przepraszamy Ciebie, dietetyku jeden z drugim, który uważasz i zalecasz nadal jako podstawę, jako podstawę, a nie dajesz innych opcji Twojemu pacjentowi, myśląc, że badania naukowe wspierają w odchudzaniu diety niskotłuszczowe. No to uwaga, odpowiedź B B B to już nie jest prawda.
A ty się dziwisz, skoro głównym sponsorem, głównymi sponsorami największych kongresów dietetycznych jest Coca-Cola i Danio. No przecież oni mu- muszą spowodować, że ty musisz liczyć kalorie, bo na tym się opiera ich biznes i strategia marketingowa, misiaczku.
Nie wierzę, nie wierzę w to, co mówisz.
Podobne, podobnie metaanaliza randomizowanych badań kontrolnych wykazała, że w porównaniu z dietami niskotłuszczowymi keto skuteczniej poprawiała parametry metaboliczne związane z kontrolą glikemii, masy ciała i lipidów u otyłych uczestników, zwłaszcza z wcześniej istniejącą cukrzycą. Z wcześniej istniejącą cukrzycą, jakby sły, słyszy, słyszycie, tak? Jakby cukrzyca, keto, no ktoś wam powie, że te dwie rzeczy nie mogą się ze sobą łączyć, no a my wam mówimy, że mogą.
Większość badań dobitnie pokazuje, że zmniejszone przyjmowanie węglowodanów może obniżyć poziom cholesterolu całkowitego i trójglicerydów oraz zwiększyć poziom H D L. Ponadto dieta ketogeniczna zwiększa rozmiar i objętość cząsteczek L D L C. Może zmniejszyć ryzyko chorób sercowo-naczyniowych, które można przypisać większej miażdżycowości mniejszych cząsteczek L D L.
Czyli tam, żebyście to nie słyszeli tylko, że miażdżyca, miażdżyca i keto to miażdżyca, bo przecież te wszystkie media o to chodzi, żebyś, żebyście myśleli, że keto to miażdżyca. Chodzi dokładnie o coś innego, czyli keto to mniejsza miażdżyca, bo wycofanie tych największych czynników choroby metabolicznej typu nadciśnienie, typu cukrzyca, typu insulinooporność, stłuszczenie wątroby. Jakby kumacie tutaj, o co chodzi, prawda?
Tak, no i powtarzamy, będziemy powtarzać, że to, to ta jedna taka, ta biedna L D L, y, która jest pomiatana w prawo i w lewo i głównie y, obwinia się to biedne L D L za to, że umieramy na zawały serca, na udary. No jakąś dziwnym trafem, kurczę, cały świat jest na tabletkach obniżających L D L, <laughs> a udarów, zawałów jest coraz więcej. Dlatego warto y, rozważyć i warto uwierzyć w to, że to L D L może być mniejsze, może być większe. Na diecie ketogenicznej to, to L D L jest większe i nie robi krzywdy, a na diecie wysokowęglowodanowej, gdzie jest wysoko, wysoka insulina i wysoki poziom glikemii, jest mniejsze i wtedy robi, ma potencjał do robienia krzywdy, bo cały czas powtarzamy, jedno i samo L D L bez innych czynników No sorry, no, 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 no nie mówmy tak, że to tylko L D L. Patrzmy na człowieka całościowo, a nie L D L-owo.
To zostawmy już to L D L, nie pastwmy się nad czymś, co jest naturalnie potrzebne do budowy całego organizmu, czyli cholesterol. Zastanówmy się, jakie mechanizmy stoją za tym, że dieta keto, styl życia keto rozwala inne style życia pod wpływem, pod kątem zdrowego spadku masy ciała. Naukowcy zaproponowali kilka mechanizmów wpływu keto na utratę wagi, w tym zmniejszenie apetyt z powodu większego efektu sytości białek poprzez zwiększenie stężenia hormonów sytości, takich jak peptyd glukagonopodobny jeden, cholecystokinina i grelina, wpływ na hormony kontrolujące apetyt i możliwe bezpośrednie tłumienie apetytu przez ketony, takie jak beta-hydroksymaślan, które działają za, zarówno na sygnalizację energii sytości, jak i pośredniczą w centralnym sygnale sytości. Jakieś pytania?
Jest to wa- jest to ważny argument, no i te mechanizmy są y, rzeczywiście ciekawe. One dziesięć lat temu były jeszcze w ogóle nieznane, no bo ketony to przecież były te śmier- śmiercionośne y, cząsteczki, jak bomby y, tak naprawdę.
Mhm.
Ketony to śmierć, tak się mówiło, a teraz widzimy zupełnie coś innego. Ketony to dobro, ketony to brak wilczego głodu, brak tego apetytu, pożądania na y, słodkie i węglowodany.
Dlatego jest godzina prawie piętnasta, ja nie czuję głodu, nie jadłem dzisiaj jeszcze posiłku, nie zamierzam, jesteśmy zapracowani. Mój organizm jest teraz w stanie ketozy.
Drugi mechanizm to wyższa efektywność metaboliczna w spożywaniu tłuszczów, na co wskazuje obniżenie spoczynkowego współczynnika oddechowego.
Czuję to.
I oczywiście to, to są szczegóły i ta wiedza Wam nie jest potrzebna. Ważne, żebyście wiedzieli, że tłuszcze, czyli pozyskiwanie energii z tłuszczu, jest zdecydowanie lepszą opcją dla organizmu niż pozyskiwaniu energii tylko i wyłącznie z glukozy.
Mhm. No to jedziemy w takim razie dalej.
Oprócz utraty tłuszczu i masy ciała, dieta ketogeniczna może wywierać szereg innych korzystnych skutków na otyłość. Insulinooporność jest powszechna u otyłych pacjentów. Diety o bardzo niskiej zawartości węglowodanów mogą poprawić kontrolę glikemii, poziomy hemoglobiny glikowanej i markery lipidowe u osób otyłych, zanim nastąpi wyraźna utrata masy ciała, co wskazuje, że diety ketogeniczne może poprawić markery metaboliczne niezależnie od utraty masy ciała.
Dokładnie, czyli dlatego mówimy, masa ciała to jest przy okazji. Chodzi tutaj o zdrowienie metabolicznie. Czujesz się lepiej, poprawiasz obwody. Często wiele osób mówi, no dobrze, ale waga nie spada. I tu trzeba troszeczkę zmienić podejście, zmienić perspektywę. Waga ciała spadnie zgodnie z perspektywą długoterminową. Zwiększasz też masę mięśniową, bo zaczynasz ćwiczyć oporowo. Na to nie patrzcie, chodzi o zdrowie metaboliczne.
Tak, nie przejmujcie się masą ciała, nie mierzcie tej masy ciała tak yy, yy, maniakalnie. Pamiętajcie, że w Twoim środku, w organizmie właśnie zachodzą procesy, które sprawiają, że zaczynasz zdrowieć i wydłuży się Tobie życie, A jak staniesz na tą wagę za dwa miesiące, to zobaczysz dopiero, co się dzieje, ale nie stawajcie co tydzień, co, co, co dzień, to nie ma sensu. Odchudzajmy się nie po to, żeby być chudym czy szczupłym, tylko po to, żeby być zdrowym metabolicznie. Co więcej, w eksperymentach izokalorycznych dieta ketogeniczna wykazała dramatyczną poprawę markerów metabolicznych niż dieta niskotłuszczowa u otyłych uczestników z insulinoopornością. Dieta ketogeniczna może chronić przed uszkodzeniami funkcji poznawczych wywołanymi otyłością i wywierać pozytywny wpływ na nastrój u otyłych uczestników. Inny postulowany korzystny wpływ diety ketogenicznej wiąże się z długowiecznością, także słuchajcie, no po to to robimy, żeby długo, pięknie żyć, bo można pięknie żyć i trzeba pięknie żyć i fajnie, że tu jesteście, to znaczy, że w waszej głowie pojawiła się ta naprawdę fajna i rozsądna myśl, że chcę coś zrobić, żeby długo i zdrowo żyć.
Mhm. Czyli
<coughs> Przepraszam, kłaczek, ale on nie przeszkodzi mi w długowieczności.
mamy... To jest grupa niezależnie myślących osób.
Co robisz?
No, próbuję zmierzyć poziom ciał ketonowych, ale jakoś tutaj...
To mierz ten poziom ciał ketonowych. W tym czasie ja poproszę Was o walnięcie w kciuka, wtedy bezduszne algorytmy pomogą Łukaszowi odpalić ten ketometr i zmierzyć poziom ketonów.
No, chciałem nagrać.
Zasubskrybujcie kanał i poczekajcie na żywo, zobaczycie, co się dzieje. Łukasz generalnie nie potrafi sobie poradzić z, ze zwykłym, malutkim ketometrem. Może po prostu włącz do kontaktu.